Jakby to wiesz. Tam jest tylko ty. Ładnie. Dobrze wychodziło. Puściło, tak? Zobaczę. Jest. Kółeczko.
Zębata.
Tak, zębata jakieś trzyma. Dobra, tyle.
Leci.
Może nie puść. O kurwa! Czekaj, muszę z drugiej strony to odciągnąć. Odsuń się. Puść. O. Zeszło, zeszło, zeszło. O, u, u. Policja? Dobra, możesz wyłączyć już. A więc tak, witam was wszystkich z tej strony Łukasz. Podejrzewam, że kawałek filmu, którego nagrałem, obejrzeliście. Jak sami widzicie, miał być fajny wypad, kurczę. No a wyszło jak wyszło. Yy, więc tak, no nie nagrywałem więcej, bo mówię, nie ma sensu. Musiałem się zastanowić, co z tym wszystkim dalej zrobić.
Okazało się, że jest tego w wodzie jeszcze więcej, więc musiałem odczekać jeden dzień. A teraz na chwilę obecną jadę na spotkanie, nie wiem, no z saperami, nie wiem, czy policja będzie. Po prostu zgłosiłem to, nie wiem, czy dobrze zrobiłem, mam nadzieję, że dobrze. Oni już powinni tam na mnie czekać, ja im wskażę miejsce. Po prostu, no niech działają, niech to dziadostwo za przeproszeniem z tych naszych wód, rzek powyciągają. Będzie głowa spokojna, także... Dobra, odezwę się, jak będę dojeżdżał na, na miejsce. No i dobra, ja już w sumie dojeżdżam tutaj. Widzę, radiowóz policyjny stoi. Jeszcze gdzieś tutaj powinni być saperzy. Nie wiem, czy dopiero dojadą, czy nie dojadą, także zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Ja już sobie tutaj staję. Skręcamy, skręcamy, skręcamy. Także zobaczymy. Jest, jest radiowóz, także zobaczymy, jak to wszystko wygląda. No, patrolu saperskiego jeszcze nie widzę. Nie wiem, czy oni dojadą, czy po prostu są już z drugiej strony mostu. Dobra, ja się wyłączę, odezwę się później. Dobra. A więc tak, my już wyjeżdżamy. Przyjechał patrol saperski na dwa wozy. Także jadą tutaj wszyscy za mną, ja ich doprowadzę. No i zobaczymy, co będzie dalej. No. Dobra. Także powiem wam, że dziwnie się czuję, mając taki ogon za sobą. No ale zaraz zobaczymy. O, jedzie już. Jadą, wszystko za mną jedzie. Jakbym prowadził ogon. Także. Także widzicie, no kurczę, no z taką asystą za plecami to jeszcze nie jechałem. Także przyspieszamy i zaraz skręcamy. Także taką mamy drogę, jak widać, na chwilę obecną. Kurczę, nie mogę sobie obrócić kamery, bo bym wam pokazał, co za mną jedzie naprawdę na dwa porządne wozy. No zobaczymy, no. Niech sobie jakoś poradzą, byle szczęśliwie pozabierają to wszystko. Będzie rzeka czyściejsza od niewybuchów, od wszystkiego. Po prostu będziemy bezpieczni.
Tak. A więc tak, wszystko udało się zabrać. Fajna ekipa, kurczę. O, są dwa wozy. Zabrane wszystko. Także tak to wszystko wygląda, nasz teren. Nasze rzeki. No, miejmy nadzieję, że będzie tego dziadostwa jak najmniej w wodzie. Dobra. O. Także taki ogon ciągnąłem za sobą. No. Ale cieszy mnie to, że to jest zabrane wszystko. Nikomu już nie będzie zagrażało.